Czy jest godzina 3:52, a ja właśnie zaczynam trening? Tak, dokładnie. Dzień dobry, witam się 16 grudnia. Zaczynamy 16 vlogmas. Tak, słuchajcie, udało mi się zrobić trening. Kolejny dzień z rzędu 40 minut. Mamy godzinę 4:35. Także jest to no nieludzka godzina, bym powiedziała. I zaczynamy od kalendarzy, słuchajcie. Kalendarz od Aśki. Czas relaksu. Brzmi tajemniczo, słuchajcie. Coś takiego cieniutkiego. Asieńko, złoto ty moje. Te również płatki pod oczy są rewelacyjne. Zresztą Perfekta ma po prostu płatki perfekcyjne, no co tutaj dużo mówić. Z góry przepraszam za to, że tak mrożę oczy, ale właśnie. Teraz przydałoby mi się schłodzone i nie wiem, czy sobie właśnie nie nałożę. Mam jakieś schłodzone płatki w lodówce, bo coś czuję, że dzisiaj może być ciężki dzień. A niestety cały tydzień taki będzie. To znaczy na pewno do piątku, z tego co mi wiadomo. Także trzymajcie za mnie kciuki i niech moc będzie z nami wszystkimi, bo ja nie wiem, jak ja przetrwam. 16 od młodzieży. Wiecie, co innego, jak człowiek wstaje na tę godzinę do pracy, idzie do tej pracy stricte, a nie wstaje o 3:00, a z domu wychodzi dopiero powiedzmy, nie wiem, 8, 9 rano. I ten czas, wiecie, od momentu, kiedy się wstanie, powiedzmy od tej 3:00 do tej 9:00, ja zapełniam treningiem, sprzątaniem, jedzeniem, no bo w międzyczasie śniadanie, czytam książkę, ale powiem Wam, że im bardziej właśnie takim zacienionym, że tak powiem, miejscu, tym bardziej chce mi się jeszcze spać, także musi być światło dzienne. Taki cukiereczek. O, coś nowego. Chrupiące ciasteczka, 11 gram białka, bez dodatku cukru, słuchajcie. Może być to dobre. Jeszcze tego poprzedniego nie jadłam, który miałam w kalendarzu. Baton białkowy o smaku chrupiących ciasteczek z baobabem.
Baobabem, słuchajcie, no dobrze przeczytałam. Także dziękuję bardzo za dzisiejsze okienka. I ja, słuchajcie, zmykam się ogarniać. Dzisiejszy trening w ogóle był taki, wiecie, na luzie, w sensie nogi za bardzo nie chciały mnie nieść i był stricte tylko po prostu marsz taki z lekkim truchtem. No ale bądź co bądź 57 czy 8 dzień na bieżni jakoś tak, także wiecie, dzień w dzień, dzień w dzień. Staram się robić rano, słuchajcie, trening, tak jak wstanę, bo znając życie, tak jak dzisiaj na przykład wróciłabym o godzinie 16 prawie do domu, pewnie gdybym miała inaczej ułożony dzisiejszy dzień, to pewnie bym zrobiła po południu. Zawzięłam się, zobaczymy do końca roku, czy dam radę pociągnąć to. Wiadomo, za chwilę święta i tak dalej, więc zobaczymy, jak to będzie, ale myślę, że nie będzie tak źle.
I zobaczymy, co kryje świąteczny kalendarz. Szesnastka, mamy herbatkę czarną mango i zaplanuj domowe spa dla siebie. Daj sobie luksusowy moment, luksus relaksu. Otocz się ciepłem i spokojem, regenerując ciało i duszę. Oj, dzisiaj to się przyda, słuchajcie, tylko nie wiem, czy tak dam radę, ale kto wie, może po powrocie trening zrobiony. Teraz zabieram się za śniadanie. Coś tam jeszcze ogarnęłam. Także myślę, że może po powrocie faktycznie te domowe spa to nie jest najgorszy pomysł.
I na śniadanie wjeżdża herbata z dzisiejszego kalendarza, czyli mango, kabanos, ogórek, rzodkiewka, filet wędzony i jajko gotowane z majonezem. Jajo już chodziło za mną kilka dni, co prawda w niedzielę. Ja jadłam w czwartek, piątek, sobotę i niedzielę jajko, a wczoraj tylko nie jadłam, ale powiem Wam, że wczoraj już mi się nie chciało gotować, dzisiaj troszeczkę inaczej zorganizowałam sobie ten dzień, bo pobudki, wiecie, o 3 nad ranem to nie są wcale takie łatwe i trzeba wpaść w rytm. Także dzisiaj jest wtorek, wpadłam w miarę w rytm. Nie ma dzisiaj węgli za dużo, jest tylko, słuchajcie, 6 gram węgli z tego, co tutaj mam i 43 gramy białka, także naprawdę śniadanie zacne. I na wynos jako drugi posiłek ląduje owsianka z czym? Z masłem orzechowym, bananem i dałam trochę takiego budyniu o smaku piernika.
Zagotowałam wszystko z mleczkiem i będzie się studziło. Zabieram ze sobą na drogę. Mam nadzieję, że mi wystarczy. Zwiększyłam troszeczkę sobie kaloryczność, bo wczoraj niestety trochę przegięłam. Z racji tego, że tak szybko wstałam, ale też wczoraj byłam właściwie cały dzień w domu, więc to też jest inaczej. Zobaczę dzisiaj, jak będę poza domem. Czy dam radę, chociaż wiecie, wizyty u rodziców kończą się zwykle jakimś drugim śniadaniem, dlatego już się zabezpieczyłam, chociaż ja powiem Wam szczerze, że takich jajek na miękko jak mój tata nie ugotuje nikt, nawet ja tak nie potrafię. Nawet jakbym bardzo się postarała, to po prostu mój tata jest mistrzem, zawsze co do sekundy z zegarkiem w ręku, także mówię, ja zabezpieczam się już, biorę ze sobą, ponieważ <clears throat> też nie wiem, co tam będzie się działo w Toruniu, dlatego wolę mieć już prowiant. Tak, ja taka roztrzepana, nałożyłam sobie te płatki od Aśki. Także jeszcze chwilę je ponoszę, bo już mam je dobre 20 minut nałożone. I tak patrzę, słuchajcie, przez okno, a tam temperatura na minusie. Co prawda opaska pokazuje mi 3 na plusie, ale tu od strony kuchni mam minus 4 stopnie prawie. Także mam nadzieję, że nie będę musiała skrobać auta, bo po szybach tak patrzę, że jest nie za ciekawie. No, także ja straszę Was cały czas tym moim okiem, ale i tak już jest lepiej. Nie wiem, po prostu może potrzebuję jakiegoś odpoczynku, resetu i tak dalej. No z treningami nie planuję, więc muszę jakoś to przecierpieć. Miejmy nadzieję, że będzie tylko lepiej. No patrzcie, minus 3, no taki minus 3, nie minus 4. I wschodzi słonko, oczywiście brudna <laughs> szyba, ale to nic. Ale słońce wschodzi. Może jutro uda mi się nagrać z pola, jak właśnie wschodzi słonko. Tak, moi drodzy, to ja przychodzę się już z Wami pożegnać. Mamy, nie wiem, godzinę 16, 17. Szczerze powiedziawszy, ja po obiedzie. 17 chyba mamy raczej. Ja już po obiedzie dzisiaj taki gwizdany obiad bym powiedziała. Miks sałat, kurczak miałam wczoraj do tortilli, ale że wczoraj nie robiłam tego, to został mi taki, wiecie, ni to w kawałkach, ni to taki lekko szarpany i w ogóle. Pomidor, grzanki, majonez. I taki był dzisiaj obiad. I jednocześnie w zasadzie kolacja. Ewentualnie może sobie borówki jeszcze zjem, bo znowu dokupiłam. W Biedronce są 1 plus 1, także się opłaca. 300 gram, w sumie 600 gram za 17-18 zł, coś takiego.
Więc spoko cena. I cóż, moi drodzy, wtorek uważam za udany. Częściowo udało mi się książkę przeczytać. Nie będę mówiła, czy jutro ją skończę, czy planuję, czy nie, bo u nas, tak jak mówię, różnie bywa. Miało być, że jestem od 9 do 19 sama, jest inaczej. <laughs> Także powiem Wam, tak jak mówię, u nas się zmienia wszystko jak w kalejdoskopie, także miejmy nadzieję, że środa będzie pozytywna. Ja już sobie zasłoniłam szybę, słuchajcie, bo dzisiaj było skrobanko. Wyobraźcie sobie, moja połówka wyjeżdżała przed czwartą rano i nie skrobał samochodu, szyb znaczy się. A ja jechałam o której? O 10. I co? I skrobałam szybę? Także dzisiaj już sobie zasłoniłam, żeby nie było w razie W. Jak jutro nie będzie, no to będzie super. Mniej roboty. I coś jutro w planach? Jutro jeszcze kilka rzeczy, bo dzisiaj byłam w Rossmannie, ale oczywiście nie dostałam tego, co chciałam, więc jutro muszę to ogarnąć. Kilka prezentów jeszcze kupić, bo mi brakuje. Także to też będzie zależało od tego, ile godzin Natalia jest w szkole. Tyle godzin mam wtedy na ogarnięcie wszystkiego. A u nich w szkole też się zmienia to jak w kalejdoskopie. Dzisiaj nie ma nauczyciela, za chwilę się okazuje w dzienniku, że jednak jest. Przychodzi do szkoły, okazuje się, że nie ma. Tak, takie cuda. Także kochani, ja dziękuję Wam gorąco za oglądanie. Zapraszam oczywiście do subskrypcji kanału, zapraszam także na kanał Aśki Pozytywnie przez Życie. Możecie zobaczyć, co tam ciekawego Aśka ma w okienkach, w kalendarzach. I co? I my, kochani, widzimy się jutro. Do zobaczenia. Pozdrawiam, papa.